Witajcie, z tej strony sześćdziesiąta, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. W dniu dzisiejszym dokonamy krótkiej analizy poszukiwań Tadeusza Dudy. Sytuacja, która wydarzyła się ostatnio, była to kolejna sytuacja tego typu w ostatnich latach w naszym kraju. Sprawa, którą żyła cała Polska, także warto moim zdaniem chwilkę skupić się tutaj nad tym, dlaczego w ogóle doszło do tej tragedii i jak wyglądały działania policji, czy były one lepsze, gorsze, czy podobne w porównaniu do sytuacji z poszukiwań pana Jaworka. Na samym wstępie warto zaznaczyć, kim był w ogóle sam mężczyzna, pan Tadeusz Duda. Wiemy, iż był to pięćdziesięciosiedmioletni mieszkaniec Starej Wsi w województwie małopolskim i z zawodu był on zatrudniony w branży budowlanej. Mężczyzna ten poza swoim zawodem trudził się też kłusownictwem. Z informacji medialnych wiemy, iż miał on zwyczaj nielegalnego polowania na dziczyznę. Pojawiał się w lasach z bronią, choć nie posiadał pozwolenia. W życiu rodzinnym natomiast wiemy, że był on wcześniej oskarżany o przemoc domową, groźby karalne dokładnie wobec swojej żony i teściów. Wydarzenia te miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ponadto w ostatnim czasie rodzina rozpoczęła procedurę niebieskiej karty. Mężczyzna ten był w sumie postrzegany w swoim otoczeniu zwy-, jako zwykły mężczyzna, był towarzyski, czasami normalny, wesoły, grał na instrumentach, więc nie był on, wydaje się, nikim szczególnym. To, co utarło się w naszych głowach zazwyczaj, to, że na przykład zabójcy, osoby, które zabijają swoją rodzinę, są to jacyś psychopaci, którzy mają rogi i są to osoby, które w tym przypadku w jakiś sposób odznaczają się w społeczeństw-, w społeczeństwie. A jak właśnie wskazuje ten przypadek, jest całkowicie odwrotnie. Zazwyczaj są to osoby, które najzwyczajniej w świecie funkcjonują w naszym społeczeństwie, chodzą do pracy, normalnie cieszą się życiem i skrywają w sobie pewną murazę, pewne emocje, które spiętrzone prowadzą po prostu w tym, tak jak w tym przypadku do tragedii. Mężczyzna ten następnie dokonał zabójstwa, usiłowania zabójstwa swojej siedemdziesięciodwutrzyletniej teściowej, po czym zastrzelił swoją dwudziestosześcioletnią córkę i trzydziestojednoletniego zięcia. Warto też nadmienić, że w tym domu rodzinnym, do którym doszło do tragedii, była także roczna córka tej, tej, tej pary, która przeżyła. I mężczyzna użył do tego nielegalnej broni, tak? Sztucera z lunetą. Podczas obławy strzelał on do funkcjonariuszy. No i na koniec w dniu wczorajszym, przedwczorajszym, pierwszego lipca, yy, znaleziono ciało tego mężczyzny. Mając już lekko nadkreśloną całą sytuację, warto teraz przejść moim zdaniem do motywów, co doprowadziło do tego, że Tadeusz Duda Targnął się na życie swoich bliskich. Jest kilka powodów opisywanych zarówno przez media, jak i osoby, które żyły tam w bliskim otoczeniu tego mężczyzny. Jednak tak, jako pierwszy z nich warto wspomnieć, że mężczyzna ten posądzał swoją własną córkę za rozpad swojego małżeństwa, że pomagała ona matce w doprowadzeniu do rozwodu. Duda miał obwiniać panią Justynę za namówienie matki do rozwodu i wspar- wspierała ją w tej drodze w sądzie. Uznał to za zdradę i odebrał jako bezpośredni atak na jego rodzinę i jego pozycję domową. Po drugie, na pewno ten mężczyzna wiedział, że żona po rozwodzie będzie starała się przejąć władzę nad nieruchomością. Zdawał sobie mężczyzna sprawę z tego, że może stracić dom. Ponadto agresja i przemoc domowa narastała tam latami. Mężczyzna z każdym rokiem stawał się coraz bardziej w pewnym stopniu agresywny względem swojej rodziny. Ponadto w niedawnym czasie, co już było wcześniej wspomniane, zarówno Justyna, jak i jej matka zgłosiły przemoc i wszczęto procedurę niebieskiej karty, co było właśnie nie, nie, niejakim dowodem wspólnej napaści na, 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 na tego mężczyznę, na jego osobę. W pewnym stopniu mógł on się poczuć e, atakowany, tak przynajmniej w jakimś stopniu e, odgrażał się, tak? I tak z relacji sąsiadów wynikała jego racjonalizacja tego zachowania, do którego później doszło. W jego głowie widniało to jako wspólny atak zmasowany na jego osobę, ponieważ on nie robi nic złego, a, a wszyscy są przeciwko niemu. Ponadto dzień przed tragedią mężczyzna zapoznał się z aktami śledztwa, co ma każdy, każda osoba, wobec której prowadzone jest postępowanie, ma prawo mieć wgląd do akt śledztwa. I mężczyzna dzień wcześniej zapoznał się z tymi aktami, co mogło być w pewnym stopniu iskrą zapalną. Mężczyzna mógł się w swojej głowie po- poczuć pseudo-osaczony i postanowił, że zemści się właśnie na swojej rodzinie. Ponadto na pewno mężczyzna ten miał charakter narcystyczny, egocentryczny. Yy, warto też wspomnieć, iż wydaje się, że była to być może pod wpływem impulsu, ale jest jednak z drugiej strony przygotowana akcja, ponieważ w domu mężczyzny znaleziono listę siedmiu nazwisk potencjalnych ofiar, co sugeruje, że zbrodnia była częściowo zaplanowana. I teraz warto zastanowić się nad tym, nie jest to pierwsza interwencja tego typu, z którą muszą mierzyć się policjanci. Interwencja, która miała miejsce kilka lat temu, W sprawie pana Jaworka mamy tutaj, jakby nie patrzeć, podobny modus operandi, zabite najbliżsi członkowie rodziny, poszukiwanie osoby i co dzieje się w tej sytuacji? Czy szybko rozpoczęło się działanie operacyjne? Na pewno tak. Czy y, skala zaangażowania policji i innych służb była wysoka? Wydaje mi się, że bardzo. Doszło do bardzo dużej mobilizacji funkcjonariuszy. W akcji tej wykorzystano psy tropiące, drony, helikoptery, ochotników. Mieliśmy sławny helikop- helikopter Black Hawk zaangażowany. Mieliśmy drony Bayraktar. W późniejszym momencie mieliśmy włączone także tutaj wojsko do, posz- do poszukiwań. Mówimy o terenie dwustu hektarów, więc jest to ogromny, ogromny, ogromny teren. Ponadto na terenie tym znajdowały się, jak się później okazało z przekazów medialnych, dron, znajdowały się tam tunele, więc istniała jakaś szansa, że mężczyzna może poruszać się tak naprawdę pod ziemią, więc helikoptery, helikoptery, które wykorzystywały termowizję, były w tym przypadku bezużyteczne. Ponadto, jeżeli mężczyzna był kłusownikiem, to na pewno bardzo dobrze musiał on znać ten teren, w którym się ukrywał, więc było to bardzo, ale to bardzo trudne zadanie. Następnie ściągano następne formacje, na przykład B O A, S P A P, które posiadają fachowe wyposażenie. Natomiast, co moim zdaniem tutaj było piętą achillesową, to fakt tego, że z przekazów medialnych ciężko było dojrzeć, aby realnie funkcjonariusze policji w tym przypadku dokonywali przecze-, przeczesywania terenu. Mogliśmy spostrzec, że um, w pewnym stopniu krąg poszukiwania tego mężczyzny się zawężał. E, drogi były obstawione przy pomocy patroli policyjnych, które dokonywały kontroli pojazdów, które próbowały tak jakby wyjechać z tego obszaru objętego kontrolą, co jest na pewno na plus. Osoba, która tam no, wylądowała w szpitalu, ta teściowa miała zapewnioną policyjną też ochronę. To też na pewno jest na plus. Przynajmniej na tej podstawie, na podstawie analizy materiałów dostępnych w internecie tak wychodzi.
Następnie e, mieliśmy zapewnioną dużą ilość policjantów, ponieważ rotacyjnie w poszukiwaniach brało udział pięćset funkcjonariuszy, natomiast z przekazów medialnych, które widzieliśmy, bardzo często wyglądało to tak, że mieliśmy zaparkowane po kilka, kilkanaście wózków policyjnych, po pięć dziesięć osób znajdujących się przy samochodach, no i w dużej części tak przebiegał na przykład jeden dzień poszukiwań, że tam osoby przyjeżdżały, no i nikt nie wiedział tak naprawdę, co ma robić. Co więcej, e, internet dobiegły zdjęcia, gdzie policjanci zamiast być wyposażeni w kamizelki kuloodporne, no to świecą się z daleka jako jasny cel, ponieważ mają ubrane policyjne żółtki. Oczywiście prawdopodobnie pod spodem były tam sparciałe kamizelki dwudziestoletnie z Lubawy bądź skądinąd, o trzy cztery rozmiary za duże albo o dwa trzy rozmiary za małe. I do tego orzeszek z sześćdziesiątego siódmego roku, który realnie nie daje praktycznie żadnej ochrony wartości bojowej. I tutaj moim zdaniem medialnie policja poległa, ponieważ reakcja internetu po dwóch, trzech poszukiwaniach była opłakana. Wizerunek policji, biorąc pod uwagę, że mieliśmy już wcześniej taką sytuację, wizerunek policji bardzo na tym ucierpiał. To fakt tego, że nie jesteśmy przygotowania, przygotowani do poszukiwania jednej osoby, nie mamy sprzętu, żeby wyposażyć pięciuset funkcjonariuszy w kamizelki, hełmy i broń. Oczywiście mieliśmy tam do czynienia z A K M S-ami, które moim zdaniem w ogóle nie powinny już być używane w polskiej policji. Jeżeli biorąc pod uwagę, że plus minus możemy kupić za cztery, pięć, sześć, siedem tysięcy złotych broń długą z lunetą, która będzie w pewnym stopniu ułatwieniem dla funkcjonariuszy, a w zamian za to mamy stare K M S-y, które mają też już swoje lata świetności, które są tak zalane olejem, że chwała Bogu, jak jakaś kulka z nich wyleci. Wiadomo, są one przestrzeliwane, natomiast mówimy o broni, która przez lata po prostu nie strzela, leży na magazynie i jest do niczego niewykorzystywana, nieużywana. Co warto też zauważyć, to że nie było tutaj żadnego elementu, wydaje mi się przynajmniej z moich policyjnych obserwacji, mogę się mylić, jeżeli tak jest, to przepraszam, to jest tylko moja luźna opinia, proszę się nią w żaden sposób nie sugerować. Moim zdaniem nie było tam wdrożonego żadnego schematu, który mógłby zostać wypracowany lata wcześniej. Mieliśmy już taką sytuację. Wydaje się, że powinno być, powinien być utarty schemat działania w takim przypadku. I że te poszukiwania nie powinny rozbijać się już na dni, lecz powinniśmy mówić tylko i wyłącznie o godzinach.
godzinach od otrzymania informacji o takiej interwencji, o takim mężczyźnie i po kilku godzinach ten mężczyzna powinien zostać ujęty. A dlaczego to nie nastąpiło? Dlatego to, co bardzo często mówi się przy zarządzaniu kryzysowym, co pamiętam jeszcze ze studiów, co tłukł mi mój stary profesor praktycznie przez pięć lat, że najważniejsze w przypadku zarządzania kryzysowego są schematy, opracowane plany działań. To jest coś, co w policji moim zdaniem w ogóle nie istnieje. Jeżeli mamy do czynienia z jakimś incydentem, weźmy na przykład jakąś wadliwą interwencję, gdzie policjant dokonuje błędu. Bardzo często mówi się o tym, że policjanci na przykład ym, używają zbyt mocno środków przymusu bezpośredniego, jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, co może doprowadzić w, w, w połączeniu z, nie wiem, alkoholem, kokainą, innymi środkami e, psychoaktywnymi do śmierci osoby tu też zatrzymanej, bądź też wobec której się podejmuje interwencję. I bardzo, bardzo wiele lat zajęło to, aby opracować jakikolwiek schemat działań wytycznych wobec osób, które są w, pod wpływem narkotyków, substancji odurzających połączonych z alkoholem, wszystkiego rodzaju obchwyty i tak dalej. Bardzo długo zajęło, musiało być kilkanaście, kilkadziesiąt takich przypadków, żeby realnie ktoś nad tym się pochylił i stwierdził, że okej, jeżeli jest taka i taka osoba, to starajmy się tego i tego nie używać, to w jaki sposób można, ponieważ może dojść do śmierci takiej osoby. I o ile w takim przypadku bardzo jest moim zdaniem przykro, że nie ma, jak wydaje się, nie ma utartego schematu działania, a mieliśmy już dwa trzy lata temu do czynienia z taką samą sytuacją. Nie ma jawnego schematu działania służb w takim przypadku. Z drugiej strony wydaje się, że to właśnie na komendancie głównym, czy też na komendancie wojewódzkim, będącym na miejscu, istniała bardzo, ale to bardzo duża presja. I wyobrażam sobie sytuację, w której stricte na przykład wydaje on rozkaz, wszyscy policjanci wchodzimy po tego człowieka, wiemy mniej więcej, strzelał on do policjantów, więc wiemy mniej więcej na przykład gdzie on jest i puszczamy tam policjantów przysłowiowo w las, idziemy po tego człowieka. Jeżeli ten mężczyzna schowałby się po, powiedzmy na jakiejś ambonie lub też w innej kryjówce, istniała bardzo duża, duża szansa, że jest on w stanie zabić dwóch, trzech, czterech funkcjonariuszy.
I co by się stało w takim przypadku, jeżeli oddałby on strzały celne do funkcjonariuszy? No otóż stałoby się to, że na pewno taki komendant, jeden i drugi, zostałby natychmiastowo odwołany ze swojego stanowiska i być może miałby jeszcze postawione jakieś zarzuty karne za przekroczenie swoich uprawnień, ponieważ późniejsza analiza wykazałaby, że nie było potrzeby wchodzenia, powiedzmy, do tego lasu. Więc została, został tu przyjęty schemat działania otaczania tego mężczyzny, aby w końcu się do niego dorwać. Natomiast czy istnieją lepsze formy poszukiwań męż-, tak, takie, takiej osoby? Czy szybciej można było zatrzymać tego sprawcę, biorąc pod uwagę, że on w późniejszym czasie był w stanie jeszcze oddać strzały w kierunku policji i ponownie nie zostać zatrzymanym, wiedząc, gdzie ten mężczyzna jest? No musiał, był on w bardzo bliskiej odległości od tych policjantów. Natomiast nikt, obstawiam, nie podjął, nie podjął tam decyzji o tym, żeby po prostu pójść za nim w momencie tego, jak on strzelał. Oddano strzały zwrotne w, w, w kierunku tego mężczyzny i na tym się to zakończyło. Czy tak powinno to wyglądać? Nie wiem. Moim zdaniem powinny zostać po prostu opracowane jakieś procedury, które jasno w takiej sytuacji mówiłyby krok po kroku, krok po kroku, co należy robić. Jak szybko zaangażować policjantów, jak szybko wydać im uzbrojenie z magazynu broni. Po drugie, musiałby istnieć ten magazyn broni. Jak widzieliśmy, stare orzeszki i żółtki to jest priorytet, dzięki któremu nie będziesz, będziesz miał jako policjant postępowania, co realnie w sumie w żaden sposób nie pokazuje ciebie jako policjanta, jako formację doszkoloną, wręcz przeciwnie, moim zdaniem. Szkoda, że wszyscy policjanci obecni na miejscu nie byli wyposażeni właśnie w takie żółtki i kaski z sześćdziesiątego siódmego roku, ponieważ to wtedy by realnie pokazało skalę, tylko policjanci skalę tego problemu, nie do inwestowania policji, bo cały czas mówimy o doinwestowaniu pięciu procent P K B w tym przypadku na wojsko, a o policjantach, o polskiej policji, o bezpieczeństwie wewnętrznym nie mówi się kompletnie nic, gdzie w tym przypadku widzimy, że od kul na ten moment rosyjskiego żołnierza nie zginął żaden jeszcze Polak w ostatnich latach, a od kul Polaków względem innych rodaków już kilka tych osób w Polsce zginęło. Natomiast nadal nie są inwestowane żadne pieniądze w to, żeby poprawić wyposażenie polskiej policji. Mówi się o restrukturyzacji polskich służb w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, ale już zostało nabąknięte, że jeżeli dojdzie do jakichkolwiek inwestycji w sprzęt, to zostaną całkowicie zatrzymane podwyżki dla policji, dla całej strefy budżetowej, a poza tym policja od przyszłego roku prawdopodobnie będzie objęta ustawą deficytową, jeśli można tak nazwać, Unii Europejskiej, ponieważ nas, nasz budżet będzie posiadał za duży deficyt i w ogóle będą cięcia w całej budżetówce i cały sektor budżetowy będzie miał wstrzymane wynagrodzenia, zamrożone prawdopodobnie podwyżki, więc będzie coraz gorzej zamiast być coraz lepiej. Jeżeli już doszło drugi raz do takiej sytuacji i drugi raz ta osoba dokonała w tym przypadku samoeliminacji z tego świata, sama się zastrzeliła w tym przypadku, no to moim zdaniem warto pomyśleć, co by było, gdyby ta osoba w jakikolwiek sposób się wydostała stamtąd i dokonała takiej tragedii dwieście trzysta kilometrów dalej, zabijając kolejne osoby. A jak wiemy, była, istniała lista osób, po które ten mężczyzna chciał iść. I jaki to byłby blamaż dla polskiej policji? W tym przypadku skończyło się to, można powiedzieć, w najlepszy możliwy sposób, ponieważ nikt więcej nie ucierpiał. Natomiast powinny zostać wypracowane procedury i plan działania, ponieważ taka sytuacja, moim zdaniem, na pewno powtórzy się w przyszłości i wypadałoby, żeby wtedy reakcja polskiej policji była bardziej stanowcza i była po prostu bardziej skuteczna w krótszym okresie czasu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ktoś dotrwał do końca, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Eee, gwoli takiego wyjaśnienia, obecnie moja sytuacja rodzinna tak jakby nie pozwala na to, abym mógł nagrywać. Nie mam do tego żadnych warunków praktycznie, więc nie chcę też tworzyć odcinków byle jakich, gdzie mówię byle co, tylko i wyłącznie, żeby napić sobie kilkaset wyświetleń. Moim zdaniem nie jest to warte, nie jest to warte po prostu tego kanału, aby tworzyć słabe materiały, które będą tylko zapychaczami, więc jeżeli dorwę chociaż kilka godzin czasu, żeby stworzyć materiał, zmontować go, odcinki będą się pojawiać, ponieważ czuję pewien głód nagrywania, brakuje mi tego, aby móc realnie wypowiadać się do Was, mówić o moich przemyśleniach z tej tematyki okołopolicyjnej. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, wyświetlenia tego kanału. I cóż, zapraszam Was do kolejnych odcinków. Życzę Wam miłego weekendu. Do usłyszenia następnym razem.